Jak zwierzęta wpływają na rozwój dzieci. Cześć wszystkim! Witajcie na kanale Pozytywna Energia i Unikalne Inspiracje. Dziś opowiem Wam o tym, jak zwierzęta wpływają na rozwój dzieci. Temat, który jest mi szczególnie bliski, bo od zawsze towarzyszą mi zwierzęta. Nawet teraz, gdy moje dzieci są już dorosłe, wciąż otaczam się gromadką pupili. Mam kotka, dwa psiaki, trzy szynszyle, dwa duże żółwie wodne i akwarium pełne rybek. To mój mały, ale bardzo różnorodny świat. Zacznijmy od tego, jak zwierzęta wpływają na rozwój emocjonalny dzieci. Zwierzęta uczą empatii, troski i odpowiedzialności. Kiedy dziecko opiekuje się pupilem, uczy się rozumieć jego potrzeby, czy to głód, zmęczenie, czy potrzebę zabawy. To świetna lekcja wrażliwości na uczucia innych. Wiele rodzin, w tym moja, doświadcza, jak obecność zwierząt kształtuje charakter dzieci. To nie tylko obowiązek, ale też ogromna radość. Kolejny ważny aspekt to redukcja stresu i lęku. Zwierzęta mają niesamowitą moc uspokajania. Przytulenie psa czy kota, obserwowanie rybek w akwarium, a nawet głaskanie szynszyli – to wszystko pomaga dzieciom wyciszyć się po trudnym dniu. Badania pokazują, że kontakt ze zwierzętami obniża poziom kortyzolu, czyli hormonu stresu, i zwiększa produkcję endorfin, czyli hormonów szczęścia. Wiele dzieci, podobnie jak moje, znajduje w zwierzętach przyjaciół, którzy pomagają im radzić sobie z emocjami. Zwierzęta wpływają też na rozwój społeczny dzieci. Pupil często staje się tematem rozmów z rówieśnikami, co pomaga dzieciom nawiązywać przyjaźnie. Dodatkowo opieka nad zwierzętami uczy współpracy, na przykład gdy cała rodzina razem dba o pupila. Wiele historii z życia zwierząt, od psich wybryków po kotkę, która uwielbia spać w najdziwniejszych miejscach, staje się źródłem wspólnych opowieści i śmiechu. Nie można też zapomnieć o nauce odpowiedzialności. Opieka nad zwierzętami uczy dzieci, że ich działania mają konsekwencje. Karmienie, sprzątanie czy zabawa z pupilem to obowiązki, które kształtują poczucie odpowiedzialności. Dzieci, które mają zwierzęta, szybko uczą się, że to nie zabawka, ale żywa istota, która potrzebuje troski i uwagi. Zwierzęta wpływają też na rozwój fizyczny dzieci.
Zabawa z psem, spacer z kotem na smyczy, czy nawet obserwowanie rybek w akwarium zachęca do ruchu i aktywności. W dzisiejszych czasach, gdy wiele dzieci spędza dużo czasu przed ekranami, to szczególnie ważne. Wiele rodzin, w tym moja, cieszy się z codziennych spacerów z psiakami czy zabaw w ogrodzie z żółwiami. Kolejny ważny aspekt to nauka szacunku dla przyrody. Obecność zwierząt w domu uczy dzieci, że świat nie kręci się tylko wokół ludzi. Dzieci uczą się szanować inne istoty i rozumieją, jak ważna jest ochrona przyrody. Różnorodność zwierząt, które towarzyszą nam na co dzień, pokazuje, jak piękna i różnorodna jest natura. I wreszcie, zwierzęta to wsparcie w trudnych chwilach. Często stają się powiernikami dziecięcych sekretów i towarzyszami w trudnych emocjach. Dzieci, które mają zwierzęta, czują się mniej samotne i bardziej kochane. Wiele rodzin, w tym moja, doświadcza, jak zwierzęta potrafią przynieść ukojenie po ciężkim dniu. Czy to przytulenie się do kotka, czy spacer z psiakiem. A teraz, gdy moje dzieci są już dorosłe, zwierzęta nadal są ważną częścią mojego życia. Kot, psiaki, szynszyle, żółwie i rybki. To mali przyjaciele, którzy każdego dnia przypominają mi, jak ważna jest troska o innych. Dla moich dzieci to piękne wspomnienie dzieciństwa, a dla mnie źródło spokoju i radości. Jeśli zastanawiacie się, czy wprowadzić zwierzę do domu, pamiętajcie, że to nie tylko obowiązek, ale też ogromna przyjemność. Zwierzęta uczą, kochają i wspierają. To najlepsi przyjaciele, jakich można sobie wymarzyć. Dziękuję, że byliście ze mną przez te kilka minut. Jeśli podobał Wam się ten film, zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie kanał Pozytywna Energia i Unikalne Inspiracje. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Pa, pa!